Jeżeli zastanawiasz się, z jakiej karty pamięci powinieneś skorzystać w przypadku Nintendo Switcha dwa, no to odpowiedź jest tutaj bardzo prosta. Niestety nie możemy skorzystać z byle jakiej karty pamięci, musimy koniecznie skorzystać z microSD Express, czyli karty pamięci, które mają oznaczenie Express albo E X. I są to jedyne karty pamięci, które działają. Jeżeli korzystaliście ze Switcha jeden, no to prawdopodobnie macie taką typową kartę pamięci microSD, taką zwykłą. I oczywiście rozmiarowo ona tutaj też będzie pasować do Switcha dwa. Niestety, jeżeli włożymy tę kartę pamięci, no to wyskoczy nam właśnie taki oto komunikat na naszym ekranie, że, ta karty, że tej karty konsola nie jest w stanie przeczytać albo nie jest po prostu kompatybilna. Dlatego musimy właśnie specjalnie kupić kartę microSD Express, więc jest to dodatkowy wydatek, jakby nie patrzeć. Także to tyle. A jeszcze dodatkowa informacja, maksymalna pojemność, jaka jest obsługiwana, to dwa terabajty. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.